To kredens, który przywiozłem 3 dni temu, to widzieliście. Jest już zmatowany, gotowy do lakierowania. Tu mam wycięty, o wiadomo, otwór pod lewozmywak, ale jest pewien, nazwijmy to, problem, ponieważ tutaj są takie wzmocnienia, aby ten blat nie pękł, czyli żeby naprężenia znieść. I żeby to obsadzić, musiałbym w blacie tutaj wyciąć jakieś rowki albo, jak zalecane jest, taki cały arkusz tego blatu, a wtedy tu od spodu będzie dziura widoczna. To bez sensu, więc pozacinałem na gilotynie tak listewki i zrobię z tego taką ramkę, która uniesie ten zlewozmywak o niecałe 3 cm. Ja to później skleję, poskręcam wszystko i to będzie mniej więcej tutaj tak wyglądało, że będzie taki korpusik podniesiony o te 3 cm, niecałe. I wtedy tutaj będą te wzmocnienia wisiały sobie w powietrzu. Coś takiego będzie. To już jest lakier z połyskiem na ten mebel. To będzie tutaj włożone i będzie dobrze pasowało. Ja pomaluję tą górę i tą listwę na biało. Taki jest koncept, ponieważ tutaj mimo czyszczenia nie udało mi się usunąć tego śladu po kubku, a nie chcę uszkodzić forniru, trąc dalej. Mógłbym go tak zostawić jak na wielu innych meblach, jakieś takie historyczne pamiątki po kimś, ale tutaj chciałbym zrobić to inaczej, czyli wybielę to wszystko, to zostawię w tym kolorze orzecha tak jak jest i wszystko będzie w połysku. Także tak wygląda ten nowy projekt. Myślę, że 2 dni góra i będę miał go skończonego. Tu były jeszcze nogi, takie podwyższenia, ale je pousuwałem. Proszę, oto nogi. Bo mebel miał metr, a teraz ma 90 i to jest lepsza wysokość tak dla użytku codziennego. Także później Wam pokażę, jak to wyszło, ale to będzie już, mam nadzieję, stało w środku w przyczepie.